Witajcie na kanale Domisiozaur. Odpakujemy dzisiaj e, tech stickery, tak naprawdę trzy pak, paczek z, e, z Paldean Fates. Mamy w tym przypadku mamy Fidough e, i to jest oczywiście Fidough Shiny. No i trzy paczuszki i naklejeczka. A jeszcze sobie możecie zobaczyć, jak tam wygląda z tyłu ta paczka. Tak jak właśnie mówiłem, jedna, jedna promka, jeden sticker, trzy T C G, no i kodzik oczywiście na... No i co my mamy w środku? O, mamy oczywiście Shiny Fidough, naklejeczka, no i, no i kodzik, kodzik dla Was, dla Pokemon T C G. Mamy tutaj trzy, trzy boosterki. Odpakujemy sobie te boosterki. Ja się tylko do nich dostanę. Tutaj jest. Sobie tam odłożymy. Kodzik oczywiście dla Was. Kodziki sobie tu odłożę, żeby mi tutaj fokus nie się nie gubił. E, mamy, mamy kartę. Czyli tak, mamy tak. Mamy Freakbox, Dedenne, Noibat, Chimecho, Lanturn, Moonlight Hill, Dofan. Mamy Gengara, Gengarek jest, Gengarek nie jest, Follow jest normalny. Mamy Chimelo, Chimecho, Chimecho, Executor, no i tu jest holo faktycznie. Pierwsza paczka nie oddała, zobaczymy jak dalej. Mamy kodzik. Energię przykładam do przodu. Mamy energię. Mamy Paldean Student. Mamy Fidough. Mamy Haunter. Natu. Mamy Swoobat. Artazon. Princik, Kirlia, Varun, oj to jest holo, kolejna holo, Charcadet i Mabosstiff też to jest holo, czyli bez żadnego jakiegoś specjalnego dropa. Sprawdzimy sobie ostatnią paczkę. Kodzik dla Was, standardowo. Odpakowujemy sobie tutaj tak, energię, mamy Mouse, Monkey, Flittle, mamy Pikachu, mamy Charmeleona, mamy Technical Martial Crazy Sponge, mamy Dachsbun, mamy Wugtrio i o, i Wugtrio jest w, w, jest shiny, także bardzo, bardzo fajnie, w końcu trafiło nam się coś fajnego. O, i mamy, mamy full arta Pawmi, e, więc w końcu coś fajnego. I na końcu jeszcze Mimikyu, e, Mimikyu też jest, e, jest holo, ale tak naprawdę jeśli chodzi o dropy, no to najfajniejsze dropy to, to, to Pawmi i Wugtrio.